Stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku ruszyła zimowa ofensywa Armii Czerwonej. Pięć dni później wyzwoliła ta ofensywa Warszawę i to się zawsze, prawda, były apele i tak dalej. I tą datę się przynajmniej niektórzy zakodowali w głowie, bo było to uważane za bardzo ważne wydarzenie. Marsz Śmierci przez teren ziemi jastrzębskiej przeszedł w dniach dwudziestego do dwudziestego drugiego stycznia. Spójrzcie Państwo, dwunastego rusza ofensywa. Tydzień później mamy do czynienia już z tą ewakuacją więźniów. Dlaczego Niemcy się zdecydowali, żeby tych więźniów zabrać ze sobą? Dlaczego ich nie zostawili? Dlaczego ich nie uśmiercili? E, okazuje się, że Niemcy już latem tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego mieli opracowany plan ewakuacji Górnego Śląska. Planowali ewakuację urzędów, nawet cywili, maszyn, urządzeń, żeby to po prostu nie trafiło w ręce rosyjskie, bo Niemcy już dobrze wiedzieli, jak to wygląda tam bardziej na wschód, tak? I, i oni próbowali ten plan wdrożyć, wdrożyć w życie, łącznie z ewakuacją więźniów obozu. E, oczywiście założenie było takie, żeby więźniowie nie trafili w ręce Rosjan. No bo chodziło o to, że, żeby po prostu nie przetrwali świadkowie zbrodni. E, co ciekawe, z tego planu niewiele się udało zrealizować, chociaż Niemcy mieli to, można powiedzieć, dopięte na ostatni guzik, ale w, ta ofensywa była tak szybko prowadzona przez Rosjan, że Niemcy nie zdążyli ewakuować wielu urzędów, dokumentów, urządzeń. Często to wpadało w ręce właśnie Armii Czerwonej. Natomiast priorytetowo potraktowano właśnie więźniów, czyli uznano, że choćby, choćby nie wiem co, to trzeba tych ludzi po prostu zabrać ze sobą i przetransportować do Rzeszy. Dlaczego tych ludzi nie zabito? Dlatego, że prawdopodobnie Niemcy nie mieliby czasu, żeby ukryć ślady zbrodni. Na terenie obozu było około pięćdziesięciu do sześćdziesięciu tysięcy ludzi, czyli można powiedzieć wielkość takiego miasta jak Żory. I kiedy zarządzono osiemnastego stycznia, właściwie siedemnastego stycznia wieczorem ewakuację obozu i rozpoczęto ją osiemnastego rano, z tego obozu wyprowadzono właśnie około pięćdziesięciu tysięcy osób. Pozostało, zdaje się, kilkaset, które doczekały tam wyzwolenia przez Armię Czerwoną. Natomiast ponieważ ta masa ludzi była bardzo duża i trzeba było logistycznie jakoś ten temat ugryźć, więc rozdzielono tą kolumnę w, w okolicach Pszczyny i ta kolumna, właśnie tak jak tutaj mamy taką mapkę, może nie wiedzieć czemu pominięto Jastrzębie.
Ale jak widzimy, z Pszczyny ten, ta, te kolumny się dzielą na dwie części. Jedna idzie przez Żory do Wodzisławia, a druga idzie przez Pawłowice Jastrzębie też do Wodzisławia. Zapewne chodziło o to, żeby zapewnić zarówno eskorcie, jak i ludziom, no jakiś nocleg. Było niemożliwe, żeby tych wszystkich ludzi zmieścić może, bo za chwilę o tym powiem, dlaczego, dlaczego te noclegi to było dla Niemców troszkę takie ryzykowne, ale, ale ostatecznie, bo właśnie na noclegach uciekało najwięcej osób, tak? I Niemcy starali się przepędzić tych ludzi, no jak po prostu za jednym zamachem, można powiedzieć, ale oczywiście odległość sześćdziesiąt trzy kilometrów no nie pozwalała na to, żeby zrobić to jednego dnia. Warto też pamiętać, że część była ewakuowana, ewakuowana także w stronę Gliwic. Także trudno powiedzieć, ile osób przemaszerowało przez Jastrzębie. Czy to było kilkanaście tysięcy, dwadzieścia? Nie mamy takiej, nie mamy takich informacji. Jeżeli chodzi o naszą ziemię, pierwszy, pierwszy nocleg był w Porębie. Natomiast kolejnego dnia, czyli to był, można powiedzieć, dwudziestego, dwudziestego stycznia i dwudziestego stycznia pod wieczór, czy późnym popołudniem, o tej porze, jaką mamy teraz, można powiedzieć, więźniowie docierają na teren, na teren Jastrzębia. Zanim dotarli do Jastrzębia, też doszło do wielu tragicznych wydarzeń na terenie Bzia, Pawłowic, gdzie również zginęli ludzie. Te osoby są pochowane na cmentarzu w Bziu. I tu też mamy cyfry, z, które się kłócą wzajemnie. W jednym przypadku jest kilkanaście, gdzie indziej dwadzieścia osób. Trudno dociec. Tak naprawdę ekshumacja e, mogłaby dać nam odpowiedź, ile osób e, straciło życie właśnie tam na odcinku Pawłowice-Bzie. Notabene dodam, że na tych wcześniejszych odcinkach typu Miedźna, e, Ćwiklice, tam kilkadziesiąt osób w każdej miejscowości e, traciło życie. Czy to z zimna, czy na skutek e, zamordowania przez eskortę. Ludzie podejmowali próby ucieczki, tak, i no nie każda próba kończyła się sukcesem. Jeżeli chodzi o Jastrzębie, tak jak wspomniałem, takim największym punktem, gdzie więźniów ulokowano, był folwark zdrojowy. To jest zdjęcie z roku trzydziestego, ale myślę, że tam się niewiele zmieniło, jeżeli chodzi o, o sam folwark. To jest oczywiście miejsce, gdzie dzisiaj częściowo znajduje się plac reprezentacyjny i ten niby parking.
Jak widzimy zabudowę, to był teren o tyle dobry dla Niemców, że był otoczony zewsząd budynkami, otoczony również płotem. Były duże pomieszczenia, w których ulokowano około półtora, półtora tysiąca do dwóch tysięcy osób. Oczywiście nie wszyscy zmieścili się w zabudowaniach, pod dachem. Niektórzy noc musieli spędzić na dworze, na tym dziedzińcu. Część tych szczęściarzy ulokowała się na gnojniku, tak, gdzie było ciepło. I to są osoby, można tak powiedziałem, szczęściarzy, bo mogli w cieple przetrwać do rana. No nie muszę Państwu przypominać i mówić, jakie mrozy panowały wtedy i jak byli ubrani ci więźniowie. Najczęściej były to drewniaki, owinięte może jakimiś jeszcze szmatami, zarzucone koce na pasiaki i to było wszystko. Także warunki były, można powiedzieć, skrajne. Nie jest też tak, że wszyscy więźniowie byli tutaj na folwarku. Część była ulokowana w większych gospodarstwach, w szkole, na Górnym, na plebanii, czyli w takich miejscach, gdzie można było większą grupę. No, raczej po domach nie mam takich informacji. Może się zdarzały takie sytuacje, ale to się zawsze łączyło z tym, że ktoś musi z tymi ludźmi zostać. Tych Niemców też nie było tak dużo. Z relacji wynika, że, yy, że kilka prób ucieczek wynikało właśnie z tego, że na horyzoncie nie było żadnego Niemca. I ktoś skorzystał z tej okazji, czmychnął między domy. Czyli wcale nie było to tak, że ci Niemcy po prostu, yy, no, że ich była taka duża liczba, że, że, że nie było możliwości ucieczki, tak? Ale ja myślę, że takich prób byłoby więcej, ale zdajemy sobie sprawę, że ludzie byli też sparaliżowani. Tak naprawdę ktoś już musiał być mocno zdesperowany, skoro się zdecydował na taką ucieczkę. Ale większość ludzi, zakładam, znając y, praktyki Niemców, no wiedziała, y, że no, czym to grozi, tak? Każdy gdzieś tam w głębi duszy miał nadzieję, że jednak dojdzie gdzieś do celu, że może czeka tam na nich pociąg, odjadą bezpiecznie może, tak? Więc każdy gdzieś jednak, tak przypuszczam, większość ludzi liczyła na to, że może nie warto uciekać, może jakoś przetrwam, jak już tyle przeszedłem, zajdę dalej, tak? Natomiast wiele osób czuło się też już na skraju wyczerpania i podejmowało próby ucieczki. Tutaj mam taką relację, bo tutaj na terenie folwarku e, mieszkały różne osoby, tak? I mamy tutaj relację na przykład Marii Kopertowskiej, która zeznała w siedemdziesiątym ósmym roku jako świadek.
Przed wieczorem na plac folwarczny przyprowadzono pierwszą grupę pięciuset więźniów. Mieli nogi poowijane szmatami, a głowy i plecy okryte kawałkami koców. Wiadomo już było, że na terenie majątku będzie nocleg. Na placu przybywały nowe grupy więźniów. Padali ze zmęczenia na śnieg. Część z nich ulokowała się w zabudowaniach gospodarczych. Pozostali spędzili noc pod gołym niebem. Najtłoczniej było na gnojowisku, gdzie parował obornik. Po drugim noclegu rano rozpoczęto formować kolumny więźniów do dalszego marszu. Pracowników folwarku dopuszczono do wejścia na plac dopiero w chwili, gdy ostatni więźniowie opuszczali bramy. Ta relacja jest nie do końca zgodna z prawdą, ponieważ więźniowie nie poszli rano w dalszą drogę, spędzili tam cały dzień. Prawdopodobnie Niemcy musieli uwzględnić ruchy na kolei, tak? To nie było też tak, że dla Niemców lepiej było, gdyby ci ludzie przeczekali jeden dzień na folwarku, niż mieliby tych ludzi zaprowadzić kilkadziesiąt tysięcy na stację w Wodzisławiu i okazałoby się, że pociąg nie jest gotowy, no bo nie wiem, czy Państwo wiecie, ale na przykład Częstochowa już była wyzwolona, powiedzmy wyzwolona tak w cudzysłowie, tak, zajęta przez Rosjan już szesnastego stycznia. Czyli Rosjanie oskrzydlali Górny Śląsk i to nie było wcale tak łatwo puścić pociągi, tak, które były pod ostrzałem lotnictwa radzieckiego. Więc Niemcy, próbując wywieźć tych ludzi, też musieli uwzględnić ruchy wojsk własnych czy, czy radzieckich. Więc tutaj zapadła decyzja o tym, że ci więźniowie postaną na cały dzień, spędzili tu kolejną noc, dopiero rano wyruszyli w dalszą drogę. Natomiast pytanie jest, czy tak było z wszystkimi więźniami, którzy byli rozlokowani po innych miejscach. Zakładam, że tak. I, ale nie można tutaj zarzucać relacji jakichś takich wielkich błędów, bo tak jak powiedziałem, po trzydziestu paru latach pewne, pewne rzeczy się mogły zacierać, tak? Więc często relacje zdawały osoby starsze. Ale mamy też relacje młodych osób, na przykład Józef Musioł. Myślę, że postać znana, autor wielu książek, który jako młody chłopak opisywał tak. Przerażony znieruchomiałem na przydrożny, za przydrożnym drzewem. W pewnej chwili zauważyłem, że jeden z więźniów, nie mogąc iść, padł na ziemię. Usiłował jeszcze złapać się kogoś lub czegoś, ręce na ułamek sekundy zawisły w przerażającym geście, wyrażającym błaganie o pomoc i protest. Gdy runął, padł strzał. I niemal w tej samej chwili potężny owczarek alzacki złapał zębami więźnia za strzęp obozowego odzienia i zawlókł, może jeszcze żyjącego, na skraj drogi.
Czyli tutaj mamy relację znowu kogoś, kto był chłopcem w tamtych czasach. Mamy też kilka relacji e, dziewczynek tak naprawdę, które obserwowały to z okien. E, bo trzeba też powiedzieć, że wzdłuż całego tego e, pochodu mieliśmy e, tłumy ludzi, którzy wyszli na, na, na tą wzdłuż ulicy, tak, Wodzisławskiej, Pszczyńskiej i obserwowali to, e, starając się też udzielić jakiejś pomocy tym ludziom. Tutaj mamy na przykład relację Róży Dryjańskiej. To jest akurat relacja uczestniczki, która szczęśliwie przeżyła. W Jastrzębiu Górnym ludzie wylegli na ulicę. Cieka- ciekawie nam się przyglądali. Z wielu domów wynoszono stosy kromek chleba z masłem i kawę z mlekiem. Tu mieszkają ludzie o złotych sercach. To na pewno nie Niemcy. Musimy tu uciec. W Jastrzębiu Dolnym, przed domem, gdzie obecnie mieści się gminna spółdzielnia, stało mnóstwo ludzi. Przed nami nie widać było esesmana, z boku też nie. Za nami, oglądnęłyśmy się, też nie. Wzięłam Anielkę za rękę, siostrę. Oglądnęłyśmy się i powiedziałam głośno do stojących cywilów: przepraszam. Szybko się rozsunęli. Weszłyśmy pomiędzy nich, zasunęli lukę. Pomiędzy dwoma płotami prowadziła w górę dosyć stroma droga. Poszłyśmy nią. Przed jednym z domów spotkałyśmy Irkę Czerwińską z koleżanką blondynką. Też uciekły. Nie miały odwagi wejść do domu i poszły dalej. Wyglądał on ubogo, więc weszłyśmy doń. Przy oknie stały dwie kobiety. Jedna miała roczne dziecko na rękach. Ze współczuciem spoglądały przez okno na szosę, którą podążał korowód więźniów. Nasze wejście przestraszyło je. Dzień dobry, powiedziałyśmy. Nikt nie odpowiedział. Wtedy otwarły się drzwi i wszedł mąż. Powiedział dosyć głośno i wesoło: skoro już tu przyszłyście, to tu zostańcie. I zaraz zwrócił się do żony ze słowami: Stazyja, zrób coś do jedzenia i picia, na pewno są głodne. Tutaj też widać, że panie, które zostały zaskoczone takim najściem, na pewno też były przerażone, patrząc na to, co się działo. Ale tutaj w tym przypadku akurat najwięcej zimnej krwi zachował gospodarz domu, który przygarnął te dziewczyny. Z innych relacji z kolei wynika, że była sytuacja odwrotna, że mąż nie wiedział, co robić, a to y, pani domu, gospodyni, y, też zachowała zimną krew i, i przyjęła dziewczynki, tak? Ale jak Państwo widzicie, była możliwość ucieczki przy jakimś łucie szczęścia. I ciekawe jest to, że mamy też relację tej pani Anastazji, która, która przygarnęła do, do siebie te dwie dziewczynki. Ja nie będę czytał całej tej relacji, bo, bo ona jest dosyć obszerna, natomiast Zresztą jest to pismo odręczne i mogę mieć problem z przeczytaniem, bo to z ksero maszynopisu, niepublikowanego w ogóle nigdzie. I to są takie też ciekawe informacje o tym, jak, jak ta pani została przyłapana na pomocy, została włączona do kolumny marszowej, kazano jej iść razem z więźniami. Ale po przejściu kilkuset metrów ona skorzystała z okazji i uciekła. E, Niesamowita historia, prawda? Bo mogła praktycznie stracić życie albo pójść razem z więźniami do Wodzisławia i pojechać gdzieś do Gross-Rosen. A jednak jakaś siła nią kierowała, że ona po prostu zapragnęła wrócić do domu i skorzystała z pierwszej lepszej okazji i czmychnęła z tego, z tej kolumny i wróciła do domu, gdzieś tam przez ogrody, tak? Też bardzo ciekawa historia, ona tutaj jakby potwierdza też tą relację tych, tej Róży i, i tej Anielki, która, która uciekła. Takich osób, które udzielały pomocy, było więcej. Na przykład Jan Dyrda, nie wiem, czy Państwo wiecie, ta willa Antonina, która jest remontowana przy ulicy Zdrojowej, to właśnie tam to było przed wojną Jana Dyrdy, tak? Jan Dyrda był zresztą, nie wiem, czy nie kierownikiem, on był naczelnikiem gminy przed wojną i kierownikiem chyba stacji. Jemu się udało wyprowadzić jednego więźnia z terenu folwarku. Przyszedł z jakimś ubraniem, przebrał jednego więźnia i wyszedł. No miał jakieś papiery, tak, jako kolejarz, a może trafił na jakiegoś Niemca, któremu to... Wiecie Państwo, jak to w życiu bywa, nie? Jedni Niemcy byli potworni, a drudzy po prostu wykonywali swoje obowiązki i może tam machnął ręką, przymknął oko. Bo gdzieś też taką relację znalazłem, że, że taka sytuacja też miała miejsce.